Fran, you opened the match with your goal, but it wasn't enough to win today with Pogoń.
Yes, it doesn't matter my goal because the team lost, but I think in the first half the team make a lot of chances for score a goal. But in the second part, I think Pogoń scored 2 goals, win the game, and they was better.
It was sad. It will be sad weeks, next weeks for you.
Yeah, because we want to win this game, but now I think it's time to recover, to stay focused in the next game, the cup, and maybe it's better today stay bad, but tomorrow and the other days in the holidays thinking about the next game for stay focused and win games.
And was very unhappy for you to lose two middle defenders in one match. It wasn't easy situation for you.
What? Please, can you repeat?
You lost two defenders,
Yes.
center defenders.
Okay, yes.
It is a normal situation.
Yeah, it's a normal situation, but this is football. Unfortunately, Juan make injure, but I think Kiachu make a very good, very good game for him first match in Ekstraklasa, and this is unfortunately, but it's time to continue and make the victories.
When you will rest?
When or where?
In Spain?
Yeah. I go to Spain and holidays.
Okay, thank you very much.
Thank you very much.
Paweł, na początek pytanie o zdrowie, jak tam ta noga?
No, bardzo dobrze już teraz, bo to były tylko skurcze, więc nie ma żadnej poważnej kontuzji. No, doszedłem już do siebie teraz po meczu, no i jestem gotowy na następny mecz.
Dobra, a powiedz mi, jak wychodziłeś z szatni, stanąłeś w tunelu, to serducho trochę szybciej biło?
No tak, ale potem wszedłem na boisko, no i już to puściło.
A powiedz mi, jakie to uczucie czyścić Grosika z piłek, dostajesz brawa od stadionu?
No, niesamowite uczucie, kiedy cały stadion zaczyna krzyczeć, gdy ty zrobisz jakąś dobrą akcję.
Okej. Pewność siebie na boisku, spoko.
No, opowiadaj o tym.
No, musiałem się wprowadzić trochę na początku prostszych piłek, no i potem już jakby stres puścił i zacząłem grać swoje.
Witam Państwa na drugiej części konferencji po meczu 19. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Przypomnę, że Widzew Łódź zmierzył się z Pogonią Szczecin. Lepsi okazali się goście. Z nami jest trener drużyny gospodarzy Daniel Myśliwiec. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Na początek poproszę o podsumowanie tego spotkania.
Nie osiągnęliśmy celu, jaki był dla nas kluczowy i którego bardzo pragnęliśmy. To jest najsłabsza informacja. Kontekst też nie jest najlepszy, bo o ile w każdym kolejnym meczu albo się czegoś uczyliśmy, albo robiliśmy krok do przodu, tak w tym meczu jestem rozczarowany, że wszystko szło zgodnie z planem, robiliśmy to, co do nas należy i zawaliliśmy w momencie, kiedy powinno być teoretycznie najłatwiej i najlepiej, bo myślę, że zagrać tak dobry mecz przeciwko tak dobremu zespołowi jak Pogoń, zasłużyć na bramkę, zdobyć bramkę, a później zacząć robić większość rzeczy dokładnie odwrotnie, to nam po prostu nie przystoi. Tu podłożem mojej pracy i moich decyzji jest zawsze odwaga i odwaga powoduje, że się rozwijamy, bo czasami jesteśmy w stanie złamać własne bariery albo bariery, których nikt nie próbował przekroczyć, a tutaj po bramce mam duży żal do siebie, że nie potrafiliśmy być konsekwentni, nawet no mówię tak jak w momencie zdobycia bramki, zamiast iść za ciosem albo po prostu zachować spokój i dalej grać w piłkę i dalej podchodzić wysoko, to my zaczęliśmy niepotrzebnie używać półśrodków i to nas, mówiąc brzydko i dosadnie, zabiło. I też nie jestem zadowolony na pewno z początku drugiej połowy, bo to była konsekwencja. Pierwsza, w sumie nasze pierwsze zachowanie tak od razu po zdobyciu bramki i do końca tej pierwszej połowy to był brak odwagi przede wszystkim w budowaniu, a w drugiej połowie objawiało się tym, że podchodząc do pressingu nie wszyscy szliśmy jak jeden, jeden za drugiego, tylko tworzyliśmy przestrzeń tam, gdzie najlepiej i najczęściej stara się z niej korzystać rywal, Pogoń, z przestrzeni między liniami. I ta przestrzeń przy tych piłkarzach no nie może być tak broniona, jak my to robiliśmy do straty drugiej bramki. Także kończąc mój wywód, mogliśmy zrobić zdecydowanie więcej, żeby wygrać ten mecz. Powinniśmy zrobić zdecydowanie więcej, ale dzięki temu po raz kolejny mam informację, jak pracować, I co zrobić, żeby jeszcze rozwijać tę drużynę, ale rozwijać w tym sensie nie, żeby ona grała ładnie, żeby grała przyjemnie dla oka i widowiskowo, ale żeby punktowała lepiej, bo jeszcze raz podkreślę, nie możemy dopuścić do takiego rezultatu, mając tak dobry występ w pierwszej połowie do zdobycia bramki. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Pora na pytania. Przypomnę o tym, żeby przed ich zadaniem podać nazwę redakcji. Proszę.
Mateusz Jabłoński, Po prostu futbolu. Pierwsze pytanie, panie trenerze, no właśnie wielokrotnie Widzewowi w Ekstraklasie w ostatnich dwóch sezonach zdarzało się, że gra pogarszała się po stracie bramki, a dzisiaj paradoksalnie Widzew, mam wrażenie, że zaczął grać gorzej po tym, jak ją strzelił, bo właściwie jeszcze w pierwszej połowie były dwie sytuacje. No jedna, Widzew stracił bramkę, a potem Ravas uratował fantastyczną paradą, a druga połowa już kompletnie nie ma rawa, więc mam wrażenie, że dzisiaj tak naprawdę momentem, w którym ta gra Widzewa się załamała, było właśnie strzelenie bramki.
Zgodzę się i tak jak powiedziałem wcześniej, nie nazwałbym tego załamaniem gry, ale z totalnym zmianą oblicza meczu i to jest coś, nad czym muszę pracować z drużyną i jej uświadamiać, ale najważniejsza to jest, pomimo tego, że mecze były totalnie różne niż nasz ostatni przegrany mecz, to jeden temat jest spójny, konsekwencja, bo my mamy taką, nie chcę mówić, że cechę, ale mamy taki odruch, że w momencie, kiedy coś się dzieje na boisku, zmieniają się warunki gry, przeciwnik podchodzi wyżej albo się cofa, my czasami mamy taki odruch, żeby szukać zbyt szybko nowych rozwiązań, a tutaj powinniśmy być konsekwentni, być cały czas na pozycji, bo z tego mamy bramki, a w momencie, kiedy zaczynamy niepotrzebnie kombinować, w momencie, kiedy wszystko szczególnie idzie zgodnie z planem, no to możemy mieć problemy, ale moja w tym rola, żeby te sytuacje się już nie powtarzały.
A jak oceniałby pan występ Pawła Kwiatkowskiego? Zdecydowanie zaskoczenie, że znalazł się w pierwszym składzie od pierwszej minuty, a moim zdaniem bardzo dobry występ, jeden z najlepszych, nawet nie najlepszy piłkarz Widzewa dzisiaj.
Dobrze Kwiatek zaczął i minus taki, że nie możemy cieszyć się, że zadebiutował w Widzewie, a mimo to przegraliśmy.
Czy mamy kolejne pytania?
Tak, Robert Fiećko, Telewizja Teja.
Proszę, Robert.
Panie trenerze, trochę kuriozalna sytuacja, kiedy w jednym meczu Widzew traci dwóch środkowych obrońców. Jak ta pierwsza kontuzja skomplikowała życie Widzewowi?
Luis, który był w kapitalnej formie i zdecydowałem się już zero-jedynkowo potraktować go jako bocznego obrońcę, tam ma rywalizować, tam ma robić różnicę i tam robi różnicę. Trenuje na tej pozycji od dłuższego okresu i ma trochę inne odruchy, a nagle w krótkiej chwili musi się przestawić na inną grę i to też nie pomaga drużynie i jemu samemu, bo widać było, że nasi środkowi obrońcy mieli dużą łatwość w omijaniu pressingu przeciwnika, będąc bardzo blisko siebie i blisko linii środkowej, nie linii środkowej, tylko osi boiska, czyli linii łączącej powiedzmy najkrótszą drogą bramki. Luis grał tak jak boczny obrońca i poza jego świadomością było ustawienie i przez to też gubił kąt podania, przez to mógł wykonać mniej jakościowych podań niż wcześniej, ale to nie było żadnym problemem w sensie takim generalnym. Minus taki, że trzeba reagować i my musimy reagować, a to nie jest żaden problem, nie powinien być żaden problem, musimy robić dalej swoje.
To jak trener oceni występ Widzewa w tej jesieni?
Mówiąc krótko, ja jestem zadowolony z wielu rzeczy, które zrobiliśmy, ale te rzeczy, które wypracowaliśmy, one no bez dwóch zdań pokazują, w jakim stylu chcemy grać i w jaki sposób chcemy grać, ale kluczowe w piłce są punkty i musimy robić wszystko, żeby w tych detalach przechylić szalę zwycięstwa zawsze na swoją stronę, bo piękny mecz nie ma żadnego znaczenia, jeżeli nie daje punktów. Jeżeli zgubi się te punkty jeden raz, jesteśmy w stanie to zaakceptować i to jest normalne, tak jak było, nie wiem, w meczu z Wartą. Ale najgorsze i najbardziej niekorzystne w takiej sytuacji jest myśleć o tym, że gubimy punkty i myśleć obsesyjnie o punktach i tutaj podejmować jakieś nerwowe ruchy. Musimy robić dalej swoje konsekwentnie, a tak jak wspominałem w konferencji przedmeczowej, że najważniejsze jest teraz pokazać swoją jakość i to, że się jesteśmy w stanie zmierzyć z sytuacją, a nie myśleć o tym, że jesteśmy nisko w tabeli, że niska przewaga nad strefą spadkową. Jeżeli my zaczniemy myśleć o efektach, a nie o pracy, to możemy mieć problem, ale mocne jednostki nie mają takiego myślenia i bez względu na okoliczności robią swoją robotę. Wychodzą na boisko, robią robotę. Trenerzy wychodzą na trening, robią analizę, wyciągają wnioski i kontynuują swoją pracę. Na tym polega sport i to dzieli moim zdaniem zwycięzców od przegranych, bo przegrać można mecz, można mieć trudniejszy moment, ale silne jednostki z tego wychodzą bez szwanku, a z doświadczeniem.
Bogusław Kukuć.
No nie da się ukryć, że ten jesień kończymy, Widzew kończy trzema z rzędu porażkami z bilansem goli 1-6. Mówię o porażkach w Ekstraklasie. Ja uważam, że spore znaczenie miała zbyt wielka ilość kontuzji i wykluczeń kartkowych. Czy pan ma podobne zdanie, czy nie?
Gdybym szukał wymówek, mógłbym tak powiedzieć.
Co?
Gdybym szukał wymówek, to mógłbym tak odpowiedzieć i wykorzystać tą sytuację do tego, żeby może nie tyle zrzucić odpowiedzialność, ale odsunąć się od tej porażki. Nawet pan się poprawił, bo pan powiedział, że Widzew przegrał. Bo jak wygrywamy, to my wygrywamy, a jak przegrywa, to Widzew albo ktoś inny. I tak nie chcę zabrzmieć uszczypliwie, ale zmierzam do tego, że to, że nie mogłem skorzystać z wszystkich piłkarzy, to, że były okoliczności, które są, okoliczności nie są zależne ode mnie, nigdy nie wykorzystam ich jako wymówki. To, że nie mogłem skorzystać z Mateusza Żyro, który wyglądał bardzo dobrze i bardzo dobrze się rozwija i był bardzo skuteczny w swoich działaniach, było idealnym momentem do tego, żeby pokazać Państwu, kibicom, jaki potencjał drzemie w kwiatku. I każda trudność powinna być wyzwaniem i powinna być okazją do tego, żeby zrobić coś lepiej, więcej i być może złamać jakiś schemat. Dlatego ja do tego tak nie podchodzę, że przegraliśmy mecz, bo nie mogłem skorzystać z 5 piłkarzy. Przegrałem mecz, bo moja linia obrony była momentami zbyt nisko jak na jakość Pogoni. I tak do tego podchodzę i zrobię wszystko, żeby do takich sytuacji więcej nie dopuścić, bo wolę przegrać mecz, ale robiąc w 100% wszystko to, co do mnie należy i zaakceptować, że czasami możesz przez to przegrać, ale nie jestem w stanie zaakceptować tego, że półśrodków i wymówek.
Zanim zadamy pytanie, jakby poinformuję kibiców, którzy być <laughs> może mnie słyszą, chociaż pewnie nie za bardzo, że mamy tutaj awarię. Zaraz włączam, ok. No ale lecimy dalej, niestety.
Bartłomiej Stań do sektoru Widzew. Panie trenerze, chciałbym zapytać, w jakim elemencie pana zdaniem Widzew zanotował największy regres, jeśli chodzi o ten poziom, na który zdołaliśmy się wspiąć w Poznaniu?
Mówimy o tym meczu czy o kontekście tych poprzednich?
Ogólnie o trendzie w grze zespołu.
Patrząc teraz na liczbę, abstrahując od tego dzisiejszego meczu, bo ten dzisiejszy mecz był niezły pod tym kątem, ale mówiąc kolokwialnie mięso, czyli przełożenie zdobywanych przestrzeni, które chcemy zdobywać, posiadania piłki otwartej w konkretnych bazach, przestrzeniach. Nie tworzymy z tego tyle sytuacji, ile powinniśmy i to jest coś, do czego nawiązywałem w poprzednich wypowiedziach, bo my niejednokrotnie mieliśmy piłkę, powiedzmy Bartek Pawłowski miał piłkę na nodze, dogrywał tam, gdzie powinien być napastnik, a napastnik wtedy zajął pozycję pomocnika i zanim oni zmienili się pozycjami, czyli napastnik z pomocnikiem, to piłka już
Piłka już przeszła wzdłuż bramki i przez to finalnie nie mamy żadnego uderzenia do bramki, nie stworzyliśmy sytuacji, a w naszym sposobie grania to musi być nawet nie tyle sytuacja, co bramka. I stąd ten kluczowy element w naszej grze, czyli tworzenie sytuacji i tworzenie jakościowych sytuacji, powinien być lepszy i on nam opadł.
I drugie pytanie, co pan sądzi o cechach wolicjonalnych zespołu? Jeśli miałbym z trybuny ocenić właśnie tę różnicę poziomów, no to jeśli chodzi o taką delikatność, można to tak ująć, w tak zwanych stykówkach nawet, czy takiej pazerności, żeby w końcówkach strzelać bramki, to ten poziom właśnie zjechał moim zdaniem, jeśli chodzi o taką mentalność, o cechy wolicjonalne, o taką determinację, to tego mi ostatnio też brakuje i tutaj w tym meczu z Pogonią, nie wiem, jaką pan ma opinię na temat tej końcówki, ale no właśnie zapytam, czy Widzew zrobił wszystko, żeby tę bramkę wyszarpać, strzelić, zdobyć, zapunktować?
Na pierwsze pytanie odpowiem przez pryzmat meczu nawet z Pogonią, bo tutaj też padło takie pytanie, rozmawialiśmy na ten temat i ja nawet sprawdziłem, ile fauli popełniliśmy w meczu z Puszczą Niepołomice. To była największa liczba w sezonie. I tak jak tłumaczyłem wtedy kontekst, że w momencie, kiedy my wchodziliśmy w zwarcie, przeciwnik mógł od siebie dodać, przez to było więcej fauli i nasi piłkarze nie chcieli robić tego w taki sposób jednoznaczny, do czego nas przyzwyczaili, bo wiedzieli, że to niczym nie pomaga, a napędza przeciwnika. I tutaj w tym meczu nie zgodziłbym się z tym stwierdzeniem, w sensie liczby fauli, takiej bezpardonowości, bo to jest oczywiście kwestia taka bardzo subiektywna i możemy oceniać przez pryzmat efektu. Ja nie chciałbym tego robić, ale odniosę się na pewno do tej końcówki, o której pan powiedział, meczu.
Patrząc na przebieg meczu i cofnięcie się też przeciwnika, no trzeba było użyć innych środków niż my wcześniej trenowaliśmy i próbowaliśmy, czyli stworzenie przewagi w bocznym sektorze i tam zagranie piłki prostopadłej, wejście przez środek i stworzenie piłki prostopadłej. Przeciwnik zabrał nam przestrzeń za linią obrony, bo też bardzo często próbowaliśmy zagrać piłki diagonalne bezpośrednio za linią obrony, gdzie nawet Sanchi dwa razy spalił. I tracąc te wszystkie argumenty i możliwości do wykorzystania ze względu na małą przestrzeń, my powinniśmy wykonywać więcej dośrodkowań. Tylko znów wracamy do tematów poprzednich i tak jak pracowałem z drużyną, bo mieliśmy zbyt duży procent dośrodkowań w stosunku do piłek prostopadłych ze środka, tak na to mocniej ukierunkowaliśmy naszą uwagę, a paradoks jest taki, że coś, co chcieliśmy zmniejszyć tego działanie i piłkarzy zniechęcałem do takich dośrodkowań, to tutaj była najlepsza forma do tego, żeby spróbować napocząć przeciwnika albo strzelić mu drugą bramkę. Ale to jeszcze jest bardzo spójne z tym moim pierwszym kluczowym wnioskiem, o którym też rozmawialiśmy, czyli być na pozycji. Bo zaraz po straceniu drugiej bramki Bartek ma piłkę w idealnej pozycji, zagrywa lewą nogą idealnie piłkę na pozycję, a tam nie ma naszego piłkarza. I to jest cały czas jeden temat, który może totalnie zmienić optykę i efekt, przede wszystkim efekt naszych meczów. I tutaj na pewno powinniśmy rozegrać ten końcowy fragment meczu lepiej. Ale taki jedna myśl, która może być jakimś wytłumaczeniem albo takim tematem, na którym ja się muszę na pewno jako trener pochylić, to jest, wchodząc do drużyny, bardzo łatwo było stworzyć taką, wprowadzając nowe zasady, nowe reguły, nową energię, bardzo łatwo było pokazać drużynom, jaki jest kierunek tych działań i każdy bez dwóch zdań szedł w to, powiedzmy, że w ciemno, bo widział w tym sens, logikę, widział w tym pozytywną energię i to nas napędzało, nawet jeżeli mecze graliśmy słabsze, bo paradoks jest taki, że w słabszych meczach, grając słabsze mecze niż ten dzisiejszy, my punktowaliśmy, a w tym, gdzie zagraliśmy, szczególnie jeszcze raz podkreślę, do tej pierwszej bramki bardzo dobrze, to my nie punktujemy i to jest też taki etap, w którym ja muszę podjąć bardzo dobre decyzje i zastanowić się, na ile ktoś jest gotowy do poświęcenia, bo nie ma się co oszukiwać, ale w każdym klubie, przy każdym końcu, powiedzmy, rundy czy sezonu Zaczyna się kalkulowanie, być może zastanawianie, kto zostanie, kto odejdzie, jakie transfery i wtedy takie myślenie kolektywne zaczyna, mówiąc brzydko, spadać. I to jest moja rola, żeby sprawdzić, kto jest w stanie dać tej drużynie oczywiście odwagę, oczywiście jakość, ale czasami bardziej cenni są ci piłkarze, którzy są w stanie się poświęcić dla zespołu i zrobić coś więcej, wiedząc, że im się to może nie opłacać, bo przykładowo, wiedząc, że możesz zejść między linie i opuścić swoją pozycję, bo czujesz, że tam może zostać zagrane podanie, bo jest odrobina przestrzeni, to myślisz o sobie, a nie myślisz o tym, że dzięki temu, że ty zostajesz na pozycji, tworzy się przestrzeń między liniami dla partnera. I to są takie małe sygnały, które na pewno trzeba rozważyć, na które ja muszę być wrażliwy i czuły, bo to sprawi, że drużyna będzie cieszyć nas swoją grą, będzie punktować, bo to robi tak naprawdę wynik. Styl bardzo łatwo wypracować, sposoby, mechanizmy. Tylko podjąć dobre decyzje i wybrać tych piłkarzy, którzy bez względu na okoliczności, bez względu na to, co się opłaca, będą robić wszystko, żeby się poświęcić drużynie, to wtedy my będziemy punktować zdecydowanie lepiej. I to jest najważniejsze moje zadanie i coś, co może być kluczowe w mojej pracy i w tym, żeby Widzew punktował lepiej.
Dziękuję.
Czy mamy kolejne pytania? Zanim zakończę, zwrócę się jeszcze do widzów Widzew TV. Ze swojej strony przepraszam za przerwę w nadawaniu dźwięku. Usterka była spowodowana problemem na obiekcie. Jeszcze raz przepraszamy za tę niedogodność. A Wam, widzom, a także wszystkim uczestnikom konferencji dziękujemy za udział w tym pomeczowym spotkaniu. Życzę wszystkim bezpiecznego i spokojnego powrotu do domu. Dziękuję trenerze.
Dziękuję.
Widzom również dziękuję. Życzę wszystkim zebranym, a także osobom przed monitorami wesołych świąt. Do usłyszenia. Cześć.